ŻABICE kumają, jak to się robi. Chodzi oczywiście o udaną promocję miejscowości położonej w gminie Chocianów. W ciągu ostatniego tygodnia za sprawą zaangażowania radnego, a zarazem sołtysa Żabic Pawła Bujaka o naszej gminie usłyszeli widzowie zarówno telewizji TVN, jak i TVP. Mieszkańcy Żabic na Dolnym Śląsku są bardzo dumni ze swojej wsi, starają się nawiązywać do nazwy miejscowości na wiele sposobów. Teraz marzą, by dowiedziała się o nich cała Polska, zapowiedziała 14 kwietnia w środowym wydaniu Teleexpressu Beata Chmielowska-Olech. Materiał przygotowany przez Annę Liszewską.
W Żabicach można rechotać do woli, mieszkańcy mają bowiem duże poczucie humoru. Dekoracje, którymi zdobią wieś, również mają za zadanie wywoływać uśmiech na twarzy. Liczy się tu każdy szczegół, nawet przy numerach domów.
Zaczęliśmy działać na rzecz naszej wioski, bardziej upiększając ją choćby nawet numerami z ładnymi żabkami, ustrajając różnymi figurami żab.
Z całą społecznością tutaj staramy się zrobić, nie wiem, jak najpiękniejszą wioskę. Tak żeby było, nie wiem, no, coraz bardziej ładnie, kolorowo i żeby wszyscy byli zadowoleni.
Promocja wsi przypomina czasem skok na głęboką wodę, jednak Żabice kumają, jak to się robi.
To jednak nie jedyna okazja do pogratulowania, bowiem w ubiegły piątek 9 kwietnia o Żabicach mogli usłyszeć także telewidzowie programu Miłe Wieści, nadawanego m.in. na kanale TVN oraz TVN7.
Lecimy dalej, a konkretnie do Żabic w gminie Chocianów, które to Żabice angażują się w tworzenie wiosek tematycznych. Wszystko po to, żeby wyróżnić się jakoś na mapie regionu. Zmianę wizerunku Żabic rozpoczęto od wyboru nazwy, uwaga, cytuję, Żabice, wioska z rechotem. Odmalowano stare przystanki autobusowe z charakterystycznymi żabimi szczegółami. No i tu pojawia się mężczyzna cały na biało, Paweł Bujak, radny i jednocześnie sołtys. Na biało, bo tam śnieg trochę pada. Sołtys od ubiegłego roku w ramach wioski tematycznej prowadzi zbiórkę wszelkiej maści żabek, które upiększają całą okolicę. No i takie zaangażowanie, mówiąc po żabiemu, to ja kumam.
Wszystko wskazuje na to, że sołtys Żabic, a zarazem radny Rady Miejskiej w Chocianowie Paweł Bujak wie, co to skuteczna promocja naszej gminy. W obu ogólnopolskich stacjach zaprezentowano materiały przygotowane przez reporterów Chocianów TV.